30 lat. Tyle na muzycznej scenie funkcjonuje jeden chyba z najbardziej rozpoznawanych śląskich artystów, którego mam przyjemność gościć dziś w studiu Śląskiej Telewizji Miejskiej. Sonia Kwaśny, witam i zapraszam na spotkanie z Mirosławem Szołtyskiem. Witam serdecznie.
Witam pięknie, witam państwa.
Bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia do naszego studia.
Znaczy, każdy rodzaj promocji i każda rzecz, którą mogę <clears throat> wypowiedzieć przed kamerą i pójdzie to do ludzi, jest dla mnie naprawdę wielką radością.
Rok 2020 dla Mirosława Szołtyska to dwa znaczące jubileusze. 30 lat pracy artystycznej i 20 lat funkcjonowania zespołu Mirosław Szołtysek i Wesołe Trio.
Wszystko się zgadza. O czym żech 2 tygodnie temu się dowiedział, jak mi żona powiedziała, przecież my mamy jeszcze 20-lecie naszego zespołu. No patrzcie, jak ten czas szybciutko leci.
Właśnie, a chyba trudno w to uwierzyć, że to już 30 lat na scenie.
Tak, kiedy udzielam wywiadów na ten właśnie temat, to godōm tak. 30 lŏt, można powiedzieć, ôpadajōm ręce. Ale ôpadajōm ręce dlaczego? Że te 30 lŏt tak szybko minęło.
I kiedy to minęło?
No właśnie, no i kiedy? Powiem, to mijŏ w naszej branży bardzo szybko, dlatego że my żyjemy z weekendu na weekend, nagle się obracamy, za nami miesiąc. Miesiąc, drugi i tak mijają lata. Ale te 30 lŏt, i chciałbym się tutaj zatrzymać, bardzo wiele żech się przez te lata nauczył. Nauczył się, jak postępować w różnych jakichś tam sytuacjach. Dostołech tyż w moje cztery litery nierŏz. A może i tylko i wyłącznie za swoja dobroć, ale powiedziałech sobie, róbmy swoje, Szołtysek nie zmieni się, Szołtyska nie można zmienić. I powiem, że jakbych tak podsumował te moje 30 lŏt, to powiem tak: nikomu żech źle nie robił, nikomu żech źle nie życzył, nikomu żech nie zrobił pod górka. Jak ktoś potrzebował pomocy, nigdy żech nie odmówił. Podej, mogę tak nieskromnie powiedzieć, że te 30 lŏt minęło w takiej fajnej atmosferze.
Trudno aż uwierzyć, że to taki szmat czasu za nami. A powróćmy do tych początków. Jak tak naprawdę to wszystko te 30 lat temu się zaczęło? A może jeszcze wcześniej, bo przecież miłość do muzyki to już chyba od takich najmłodszych szczenięcych lat.
Te 30 lŏt to jŏ po prostu piszã dlatego, że rozpocząłech swoja działalność artystyczną zawodowo. Natomiast moje fantastyczne śpiewanie rozpoczęło się, mając 9 lat.
Wcześniej, wcześniej.
9 lat, mając 10 lat, występowałem już publicznie.
w kościele, z czego jestem bardzo dumny, bo tam były moje szlify. W kościele, kiedy, pamiętam takie sytuacje, mój proboszcz świętej pamięci powiedział mi: „Mirek, nie chodź już na ta 11, bo my na 12 nie mamy ludzi”. Taka była prawda. Jŏ zostoł wtedy lektorym, kantorym. Tam sie to wszystko rodziło. Tam właśnie ujawnił sie mōj, że tak powiym, talent. Talent, którego na pewno niy zakopołech głęboko w ziemia, aczkolwiek dziela sie nim przez te 30 lŏt. To miołech 9, 10 lŏt, ale potym, kiedy tyn kościōł jak gdyby mie dźwignōł w tym, co robia, ludzie zaczli ô mie gŏdać. Jŏ to słyszoł, nigdy żech niy zabiyroł głosu, ale moi rodzice chodzili corŏz bardzij dumni z tego, że tak sie stało. Zapoczōntkowołech drugie swoje kroki właśnie tutaj, na Zgodzie, w Świętochłowicach. Kierunek Bernard Śmieszek, życząc mu dużo zdrowia, i ôn mie zaczōn szlifować, kształtować pod kątym wokalnym. Ale wtedy śpiewało sie inaczyj, bo to były festiwale, to był Kołobrzeg i ôn mioł takõ grajfka, że tak powiym, w tym, żeby pod tym kątym tyn głos szlifować. Zagrołech multum kōncertōw z tym zespołym. Potym dostołech propozycja, piyrszŏ moja propozycja z nagrania piyrszej kasety po polsku. Moga to powiedzieć, bo te studio już kupa czasu niy istnieje. To było studio Kamerton w Katowicach. Tam żech wydowoł piyrsze swoje kasety po polsku i nagle dostaja propozycja. Był taki program Telefoniada Telewizji Katowice, gdzie razem z Andrzejem Wskaźnikiem, Duo Trapery, dostali my propozycja, żeby razem stworzyć duet i zrobić taki hit ô tym właśnie programie Telefoniada, Boluś i Boguś. Oczywiście, strzał nie tylko w dziesiątka, jak my szli
Chyba do dzisiaj wiele osób sobie nuci gdzieś tą melodię, bo to był tak znany przebój.
Ale co my przeżywali, na przykład jak jŏ wchodził do jakiegoś sklepu abo coś, to ktoś za winklym ryczoł: „Boluś, Boguś”, niy? To my już wiedzieli, bajtle za nami lŏtali. Tu sie to wszystko tworzyło ôd tych Duo Traperōw. Potym 99. rok, mówię bardzo skrótowo, pożegnołech sie w Bieruniu w Sylwestra z Andrzejem, ale pożegnołech sie na zasadzie, kōńczymy z Duo Traperami, kożdy robi swoje, czyli Andrzej poszedł w swoja wokalnŏ strona, jŏ wtedy założył zespół Mirek Szołtysek i Wesołe Trio.
I to już był rok milenijny, 2000.
I od 2000 roku ten zespół piastuje.
Przez te 20 lat od milenijnego roku 2000 na koncie Mirka Szołtyska, Wesołego Trio kilkanaście płyt, jeszcze więcej teledysków. Skąd tak naprawdę czerpiecie inspiracje do tej działalności?
To jest takie pytanie, skąd inspiracje? No, Najłatwiej, najkrócej powiedzieć: życie. Mnie życie zawsze interesowało, obojętnie jak ono było, czy byli wzloty, czy upadki. Bardzo dużo ludzi słuchŏ muzyka pod kątem: jest fajny beat, można się poruszać, ale bardzo mało ludzi obserwuje teksty piosenek. Jeżeli ktoś prześledzi moje 20 płyt, na 20 płytach wszystkie moje teksty, bo nikt w życiu mi nie napisoł żŏdnego tekstu, może i żech niy chcioł, dlatego że jŏ wiedzioł, co jŏ chcã tam przekazać, to <clears throat> może napisać takõ ksiōnżkã ô mojim życiu. To niy tylko ô miłości, chociaż trzeba ô nij mówić, a szczególnie w tych czasach chyba corŏz wiyncyj. To tam można w tych tekstach znaleźć różnie to, co mi sie niy podobŏ, jakiś protest song. Sōm sytuacje, których żech przeżył na przykład tam, niy wiym, 15 czy nawet 20 lŏt temu, kiedy na rynku muzycznym ukazała się płyta Jak motyle i utwór, który tam był. Jedna z pań napisała mi maila czy SMS-a, już teraz dokładnie nie pamiętam, i powiedziała, że ten utwór uratował jej życie. Dlatego, że miała różne myśli, chciała zrobić różne rzeczy, może i te najgorsze. Więc coś w tym utworze znalazła dla siebie i zawróciła z tego wszystkiego.
To chyba nie ma nic cenniejszego dla artysty usłyszeć takie słowa, taki przekaz.
to nie ma, Pod tą kurtką naprawdę włosy stawajōm na ręce. Każdy ma swoje jakieś tam przeżycia. I wydaje mi się z mojej strony, że ta naturalność to jest chyba ten sukces do tego, że 30 lŏt mogã to robić. Mogłech sie zmiynić 500 razy, dostŏwołech rōżne propozycje w życiu, take, że niy bōłbych dzisiej tylko na Ślōnsku, ale troszka dalij. Natomiast tak mi moja mama powiedziała kiedyś, że ważne jest to, co żeś wyniōs z dōmu, a teraz musisz te klocki sōm sobie poukładać. I jŏ sobie poukładoł i powiym państwu, niczego naprawdę niy żałujã.
Jedno na pewno o pana twórczości można powiedzieć, że nigdy przez te kilkadziesiąt lat nie odciął się pan od korzeni.
Nie, nie. Nigdy. Bo ślōnskość jest takim nieodzownym elementem w moim życiu, mało tego, ona współgrŏ z moim życiem. I jest to piękne, że jestech Ślōnzŏkiym, że obojętnie kaj grōm, a dziś grōm naprawdę w całej Polsce i na świecie, zawsze gŏdōm, kim jŏ jest. A witŏ wŏs mały, pamiyntejcie, taki malutki, za to z Wielkich Hajduk, czyli z Chorzowa Batorego, Mirek Szołtysek. Nigdy żech sie tego niy wstydziōł.
A jak grōm na przykład kōncerty w Polsce, czy Bydgoszcz, kajś gdzieś Toruń, Pomorze, no ôbojyntnie, gŏdōmy, to jakbych sie zapytoł, czy mōm gŏdać, to wszyscy ryknōm, że mōm gŏdać. Ludzie podchodzōm czasami do mie i prōbujōm tak po ślōnsku zaczōńć. Niy udaje im sie to, niy, śmiesznie to nawet wychodzi, ale jŏ je dumny z tego, że to dotarło. Że to dotarło, że atmosfera, kerŏ sie tworzy na kōncertach, że ôni to rozumiōm, że to je naprŏwdã takŏ jedna fajnŏ wspōlnota i można sie bawić inaczyj, można z tego czerpać radości, a z drugij strōny jakeś przyszłościowe, dobre drogowskazy. Taki bōł zawsze Ślōnsk.
Ale taki bōł zawsze Ślōnsk. Skoro mowa o koncertach, to przecież na tych właśnie koncertach, podczas tych występów, to nie tylko piosenka, muzyka, ale to także humor. No przecież z tego te koncerty tak naprawdę są znane. I to chyba publiczność też bardzo ceni.
I powiedzmy humor i słowo. Bo czasami na moich kōncertach jŏ niy gŏdōm żŏdnego wica ani jakigoś tam kawału, ale gŏdōm coś ôd życia. I ci ludzie momentalnie reagujōm. A czymu reagujōm? Bo ich to samo dotykŏ. Jŏ nigdy na kōncertach niy pokazywoł siebie: „O, patrzcie na mie, bo to jŏ je Mirek Szołtysek”. Niy, niy, niy. W moich 30 sekundach publiczność rozumie, że tyn kōncert tworzymy razym, że jŏ niy je w stanie zrobić wszyskigo, ale żeby go stworzyć razym, to ich musza przekōnać do siebie. A na to je tylko, powiedzmy, 3 minuty. Piyrszŏ piosynka.
Mówimy o śląskości, ale w tym, no, ogromnym dorobku artystycznym są przecież też utwory w języku literackim. To też chyba ważne.
Jŏ mōm dużo utworōw w języku literackim, ale jak patrzycie na moje kōncerty, niy korzystōm z tego. Niy mōwiã, że to je złe, absolutnie. Natomiast ktoś powiedzioł: „Tyś już je taki zaszufladkowany”. Jeśli takie stwierdzynie padło, no to jŏ powiym, chciołech sie zaszufladkować, dlatego że... Dokładnie, dlatego że chcã powiedzieć, kim jŏ je. Gōrale piastujōm swoja kultura do dnia dzisiejszego, kreujōm swoje stroje, swoja tradycja, swoja gŏdka.
Tak, i zrobili z tego atut,
a co my niy możymy? Jak my to zatracymy, to nŏs niy ma. To nŏs po prostu niy ma. Nojważniyjsze w sobie mieć swoja własnŏ kultura. Kiedy w Polsce wystympujã, to ci, na przykład Wielkopolska, to ôni niy majōm jakijś tam swojij kultury, a z drugij strōny można odczuć, że bardzo mocno sōm zwiōnzani ze Ślōnskiem. To je piykne.
Podobna historia tych regionów.
Dokładnie, Dokładnie.
podobna historia tych regionów. 30 lat minęło. 30 lat minęło. Czy tak patrząc wstecz na te lata, coś by pan zmienił? Jakaś decyzja może by w innym kierunku troszkę poszła? Ta decyzja artystyczna,
o tym mówię. Bych zmienił. No, w tej chwili mi jest trudno cokolwiek wyliczyć, ale powiem wam, że te 30 lat mi się naprawdę udało. Powiem tak, Ôd 20 lat w tym zespole tańczy moja żona. 3,5 roku urodziła nōm sie kolejnŏ gwiazdka, czyli moja trzeciŏ córeczka, kerŏ pokazuje na scenie to, że my nawet sie już niy ôdzywōmy do siebie, tylko jōm ôbserwujymy. Czymu ôbserwujymy i czymu sie niy ôdzywōmy? Bo jŏ przijōn w swojim życiu takõ zasada. Jeżeli byda mioł dzieci i na przykład moim instrumyntym je, kery lubia, je pianino, to te dziecko bydzie na tym pianinie grało. A tak u mie niy je. Ôno bydzie grało, jeśli bydzie chciało. Niy moga kogoś usadzić przi pianinie, gdzie tu rōnczkami przebiyrŏ, a z boku patrza, łzy jij z ôczu lecōm. Absolutnie, ale...
Ale w przypadku córki to się chyba jakby... Ale w przypadku córki to się chyba jakby nie ziściło, bo ona sama na scenę ciągnie.
Jedna niy poszła pod tym kōntym, drugŏ niy poszła, a ta malutkŏ, ôna sie urodziła na scenie i to już widać. No, może dlatego, że żona do 9. miesiąca ciąży była na scenie. Już niy tańczyła, niy? Ale była. Więc te decybele, to wszystko ôna przyjmowała. I to, że dziś wychodzi na scena, niy przepuści nōm żadnego kōncertu, a je na każdym, bo no niy mōmy jōm z kim zostawić, to ôna, my już jōm ôbserwujymy, jak ôna już chodzi, jak ôna sie już przygotowuje i teroz my wychodzymy na scena, ôna z takōm dumōm, ale z drugij strōny, ô, patrzcie na mie, czekŏ na mōmynt, kiedy jōm przedstawia. <laughs> Jak jōm przedstawia, co ôna w tym mōmyncie robi, to niyjedna publiczność już to widziała, więc to coś je w nij zaszczepiōne, więc teroz ino prosza Pōnbōczka ô to, żeby mi jeszcze doł pożyć na tym świecie w zdrowiu i żebych mōg jōm w jakiś sposōb ukierunkować w tym, co... I dalij ôbserwować i sie cieszyć.
I obserwować. Jakie więc są plany na najbliższe miesiące, ale też i lata, bo przecież życzymy sobie kolejnych jubileuszy
tak znaczących. 2 lata temu wydołech płyta, w tym roku zastanawiam się nad kolejną płytą, 21. już w moim życiu. Z drugiej strony też czasami się nad tym zastanawiam, czy jest to dobre, nie? Czy jest to dobre, dlatego że wydanie płyty to niesamowitŏ machina, to niesamowite pieniądze. Z drugiej strony, a lansuje się jeden, dwa utwory, a ta reszta jest po prostu jak gdyby wyciszonŏ w tym wszystkim.
Ale publiczność chyba na to czeka, na nowe utwory.
No czekają, na pewno czekają, tylko jŏ bych chcioł odpocząć, dlatego w tym roku 14 lutego jada na miesiąc do Stanów Zjednoczonych. Tam coś nawywijōm, że tak powiem żartobliwie, chcã troszkę odpocząć i myślã, że jak wrōcã, no to już te baterie bydōm inne, Bo czuja sie taki zmynczōny, a przed tym benefisym, kery je przede mnōm, dwa sprzedane kōncerty, prawie 800 ludzi, bydzie przeszło 800 serduszek rozdanych, bo torta niy możymy podzielić na tyle ôsōb, więc wymyśliłech sobie take to coś, że kożdy to dostanie.
Naładowane.
I jak to już zejdzie ze mie, No to byda sie zastanawioł, co dalij.
Czego życzyć na te kolejne właśnie artystyczne
wyzwania? Kochani, czego życzyć? Jŏ bych chcioł ino zdrowia, które naprawdę jak sie minie magicznŏ cyferka 50, to sie zaczynŏ. Jŏ w to nigdy niy chcioł wierzyć, ale tak jest. Przede wszystkim zdrowia, przede wszystkim tego, żeby my ze sobą rozmawiali jak naprawdę ludzie, jak to przystało na ludzki gest, żeby tymi gestami my sie umieli obdarowywać, żeby odrzucić całkowicie tyn bezczelny, okropny, podły język nienawiści, który wkrada sie w nasze życie i trzeba na niego naprawdę uważać. My sōm po to jako wykonawcy, żeby pokazać ludziom, że jednak można inaczej i można było przez 30 lat i więcej.
Więc panu i całemu zespołowi przede wszystkim zdrowia i sympatii ze strony wiernych słuchaczy, bo to też chyba istotne.
Jak ich zabraknie, to my niy mōmy co robić na scenie. Takŏ jest prawda. A jak was zabraknie, również, dlatego że wtedy w telewizorach się już nie pojawimy.
Mam nadzieję na kolejne spotkania.
Dzięki serdeczne.
Wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję.